Witajcie, moi drodzy. Zadanie ma polegać na tym, żeby przerobić tak rillettes, klasykę kuchni francuskiej, ale w taki sposób to przerobić, żeby było bardzo proste. Proste, żeby można było to zrobić jedną ręką. Klasyka? Najpierw udo z kaczki ugotowane do miękkości, co zajmuje około od dwóch do trzech godzin. Pozbawione skóry, tej skóry nie chcę mieć, a samo mięso rwę na mniejsze kawałeczki. Mięso gotowane w tłuszczu ma niewiarygodną soczystość. Idealną wręcz. Mięso do miski i kolejne składniki. Cebula. Jedna. Pokrojona w piórka. Cebulę tak samo jak mięso delikatnie oddzielam od siebie i dokładamy. Do miseczki. Cyk. Ostra papryczka. Zbudujemy pikantność. Dodamy troszkę papryczki i oczywiście papryczki, którą pokroimy razem z pestkami. Siekam, dodaję do środka. Cyk. Następny element to jabłko. Chrupiące jabłko, które bardzo ładnie pachnie. Jabłko, które możemy pokroić razem ze skórką. Możecie pokroić w paski, możecie pokroić w kostkę. Broń Boże, nie ścierajcie na tarce. Dobre rillettes, takie do smarowania, takie przygotowane à la minute, to takie, które rzeczywiście cieszy oko. Postanowiłem teraz troszkę zaszaleć. Dodamy tutaj świeżą miętę. Pachnącą, świeżą miętę. To będzie dobre połączenie z tą kaczką ugotowaną w tłuszczu. No i teraz chyba rzecz, która zaskoczy owego darczyńcę wyzwania. Mianowicie normalnie każde rillettes zalewamy tłuszczem, tym tłuszczem, którym gotowaliśmy mięso, ale ja bym chciał dodać innego tłuszczu. Majonezu. Ma być smarowidełko, chciałbym to tylko delikatnie połączyć. To też odrobina majonezu do środka i coś kwaśnego, czyli sok z limonki. Pieprz i odrobina soli. Teraz dobrze to wyrabiam. Dobrze rozgniatam kawałki mięsa, żeby połączyć z majonezem i warzywami. Ale to wszystko możemy wreszcie wydawać. Odpowiednio łącząc chyba z bagietką. To będzie najprostsza rzecz, jaką można sobie wyobrazić. Zróbmy może coś, co spowoduje, że to będzie naprawdę apetyczne. Pokrojone cienko jabłko, wymieszane z limonką i miętą oraz odrobiną oliwy. Może być świetną dekoracją. Oliwa, limonka. Mam nadzieję, że w ten oto sposób spełniłem oczekiwania darczyńcy zadania. Rillettes, które możecie po pierwsze zrobić lewą ręką, bo jest tak proste w przygotowaniu. Co więcej, można je jedną ręką zjeść. Francuzi pewnie łapią się teraz za głowę, co ja zrobiłem z ich narodową potrawą. To co zwykle, po swojemu. Jeżeli wam się podoba, to polubcie, a my zobaczymy się w kolejnym odcinku.